Jeśli chcesz poprawić odczucia w Twoich biodrach, pozbyć się bólu, zwiększyć ich zakres ruchomości, możesz od razu przewinąć do pierwszej minuty tego filmu. W sekwencji przede wszystkim zajmiemy się nauką zginania w biodrach, czyli równowagi między rotacją wewnętrzną i zewnętrzną w prawym i lewym biodrze. I po tych ćwiczeniach mobilnościowych przejdziemy do dwóch klasycznych pozycji jogi w wersji dla wszystkich i pogłębionej, pozycji skręconego trójkąta, parvritta trikonasany, żeby dalej rozciągać zewnętrzną część biodra i pośladka, a dla przodu biodra virabhadrasana jeden, pozycję wojownika numer jeden. W ten sposób przygotujesz się zarówno do wyzwań Twojego dnia, dalszych ćwiczeń, biegania i całość oczywiście wykonamy na obie strony. A jeśli interesuje Cię pogłębione rozciąganie nóg i bioder, to poczekaj na drugą część tego filmu. Jeśli jesteśmy gotowi, stańmy ze stopami pod biodrami, palcami skierowanymi do przodu. Zacznijmy odkładać na nie ciężar ciała. Poczuj, jak spływa z góry na dół. Ułóż dłonie na biodrach, zrób wdech i z kolejnym wydechem, lekko uginając kolana, wyciągaj biodra do tyłu i niech tułów podąża wydłużony za tym ruchem. Na wdechu odepchnij się od stóp, podnieś do góry. Wydech, zginaj się w biodrach, lekko ugnij kolana, wyciągaj biodra do tyłu, plecy wydłużone, wdech do góry w tempie oddechu i wydech jeszcze raz. Poczuj, jak miednica, przód miednicy opada, tył wychyla się do tyłu i do góry, a z wdechem jak stopy i miednica podnoszą się do góry. Powtarzaj w ten sam sposób, ale do, albo dołącz ruchu noszenia rąk na wdechu. Wydłużamy się od stóp, ręce do góry, z wydechem to samo, ugięte kolana, miednica do tyłu, ręce do boków tułowia, wnętrza dłoni do podłogi. Skup się na ruchu od dołu do góry i od bioder równolegle do podłogi, a ręce niech będą takim naturalnym przedłużeniem Twojej pracy w rytmie Twojego oddechu. Szukamy odczucia rozciągania w pośladkach, zgięcia w biodrach, rozciągania w całym kręgosłupie. I z wydechem opuść ręce, jeśli je unosiłeś, unosiłaś. I przejdźmy do drugiego ćwiczenia teraz. Ciężar na prawej stopie, lewą ustawmy w niewielkiej odległości za prawą, pięta uniesiona. I z wydechem znowu uginamy lekko nogi w kolanach, wysuwamy biodra do tyłu i z wdechem do góry. Poczuj pracę prawego biodra i prawego pośladka. Spróbuj nie wysuwać kolan do przodu, tylko biodra jak najdalej do tyłu. Ciężar cały czas na prawej stopie. Lewa nam tylko pomaga utrzymywać równowagę.
Poczuj, jak coraz dalej jesteś w stanie zginać biodro, wyciągać pośladek do tyłu. Tak jakbyś zamykał, jakbyś zamykała szufladę biodrami. I znowu powtarzaj z dłońmi na biodrach albo unosząc z wdechem ręce do góry, a z wydechem przesuwaj je do boków tułowia, co wzmocni dodatkowo pracę brzucha, więc poprawi też, pogłębi Twoją stabilizację, współpracę mięśni pracy brzucha z biodrami. Bardzo ważna funkcja dla prawidłowego funkcjonowania całego ciała. Teraz z wydechem odstaw lewą stopę dalej do tyłu, możesz prawą wysunąć do przodu i skup się na dalszym przesuwaniu prawego biodra do tyłu. Ten mięsień, który teraz intensywnie pracował, przy zgięciu będziemy rozciągać. Ułóż sobie lewą dłoń po zewnętrznej stronie prawej nogi i zostań na takiej wysokości, na której dobrze Ci się oddycha, możesz się skręcać i nie czujesz rozrywania ani podrażnienia. Oczywiście możesz schodzić z dłonią coraz niżej, nawet po zewnętrznej krawędzi stopy, jeżeli nie możesz zaciskać brzuch. Jeżeli nie, zatrzymaj się wyżej, tam gdzie brzuch jest otwarty, rozciągnięty. Jeśli masz menstruację, jesteś w ciąży. Dokończ w sumie pięć oddechów i przygotuj się do zmiany strony. Najpierw ciężar na lewej stopie, prawa z tyłu na nasadach palców. Z wydechem uginamy oba kolana, ale przede wszystkim wypychamy miednicę do tyłu, nosimy ją do góry i z wdechem wysuwamy się do centrum. Wydech, zgięcie w biodrach, tułów zdąża do podłogi, równolegle, wydłużony i na wdechu do góry. Trzy powtórzenia w ten sposób i możesz dołożyć kolejne trzy albo do nich włączyć unoszenie rąk do góry. To ćwiczenie dobrze jest wykonywać do momentu, w którym poczujesz intensywną pracę po zewnętrznej stronie lewego biodra i lewego pośladka. Wtedy mamy pewność, że włączyliśmy do pracy mięśnie, struktury, na których nam zależy. Na początek wystarczy nawet kilka powtórzeń, a potem możesz zwiększać ilość wykonywanych serii. Teraz odstawmy prawą stopę do tyłu, palce odwiedzione lekko na zewnątrz, przesuń prawe biodro do przodu, lewe wysuwaj do tyłu, tak by rozciągać lewą nogę. Prawa dłoń po zewnętrznej stronie lewej nogi, lewa ręka do góry, zatrzymaj się tam, gdzie dobrze Ci się oddycha, gdzie czujesz się dobrze. Tu się rozciąga. Jeśli chcesz, możesz z wydechami zsuwać się z prawą dłonią niżej. Jeśli możesz sobie pozwolić na zacisk w brzuchu, też po zewnętrznej stronie lewej stopy. Jeśli nie, zatrzymaj się wyżej. Potem przejdź do skłonu, odpocznij w nim. Dostaw stopę koło stopy, rozluźnij się, zawiśnij na nogach z wdechem. Tułów ręce do góry i z wydechem opuść ręce.
I ostatnia z pozycji, jakie wykonamy. Prawa stopa z przodu, lewa do tyłu, unieś piętę i z wydechem zacznij uginać lewą nogę w kolanie, opuszczać kolano w dół i z wdechem do góry. Wydech. Uginaj lewą nogę w kolanie, opuszczaj kolano w dół i z wdechem do góry i z wydechem jeszcze raz. Poczuj rozciąganie z przodu lewego biodra. Teraz odłóż lewą piętę na matę, lekko ściągając ją do środka. Zostaw lewe biodro z tyłu, nie przesuwaj go na siłę do przodu. Wysuń prawe kolano do przodu, z wdechem odepchnij się od stóp, wydłuż przez lewą nogę, zewrzyj pośladki, wydłuż przez plecy, boki tułowia i jeśli to komfortowe, ręce do góry. Zatrzymaj się tu z wydechem, rozluźnij tułów. Po czym opuść ręce, dostaw lewą stopę koło prawej i druga strona, prawa stopa do tyłu, pięta uniesiona, z wydechem uginamy prawą nogę w kolanie. Podwiń miednicę pod siebie, opuszczaj prawe kolano w dół i z wdechem do góry i powtórz jeszcze dwa razy. Tutaj wysuwamy prawe biodro lekko do przodu dla głębszego rozciągania. Potem już nie musimy podtrzymywać ruchu podwijania miednicy. Po trzech powtórzeniach odstaw prawą stopę do tyłu, wyprostuj zupełnie prawą nogę, wysuń lewe kolano do przodu, czując rozciąganie w miednicy. Zostaw miejsce dla prawego biodra z prawej strony, lewego z lewej. Z wdechem odepchnij się od prawej nogi, wydłuż przez nią. Pociągnij to wydłużenie przez pośladki, lekko je zewrzyj i wydłuż się przez dół pleców, boki tułowia. Ręce do góry. Z wydechami znajduj rozluźnienie, możliwość pogłębiania rozciągania przez lewe kolano do przodu, prawą nogę do tyłu. Z następnym wydechem rozluźnij się, opuść ręce, dostaw stopę koło stopy, poczuj wrażenia w ciele. Zostaw komentarz, lajka, zasubskrybuj, poczuj spokój. Do zobaczenia.